Co się upewnia, nie rozumienie.
Co własnej woli Zamyka drogę, jest taka radość, która pulsuje milczeniem i pewność taka, co się upewnia nierozumieniem. Jest taka miłość, która godzi ogień z wodą i wolność taka, co własnej woli zamyka drogę. Jest taka radość, która pulsuje milczeniem i pewność taka, co się upewnia nierozumieniem.
Zwróćcie uwagę, jaki ten refren wymowny. Jest taka miłość, która godzi ogień z wodą i, to mi się najbardziej podoba, wolność taka, co własnej woli zamyka drogę. My często wolność rozumiemy jako taką swawolę, że wszystko możemy, bo jesteśmy wolni i możemy robić to, co chcemy. A tutaj wolność, co własnej woli zamyka drogę. To mi się tak bardzo kojarzy z, z powołaniem kapłańskim, gdzie człowiek ma wolną wolę, a jednak swoje ręce składa w ręce biskupa od chwili święceń i od tej chwili jest taka wolność, co własnej woli zamyka drogę. My się czujemy wolni, nie, księże Patryku?
Oczywiście.
No, tam gdzie nas Pan Bóg posyła, czego od nas chce, czasem stawia nas decyzją przełożonych w takich miejscach, w których w ogóle byśmy nie chcieli być, ale to właśnie jest ta wolność, co własnej woli zamyka drogę, co pozwala tak naprawdę w tym wszystkim spotkać Chrystusa, całkowicie Mu się oddać, w totalnym posłuszeństwie, tak jak, tak jak Pan Jezus, który swojemu Ojcu, wiedząc o tak ogromnym cierpieniu, potrafił powiedzieć: niech się dzieje tak, jak Ty chcesz. <clears throat> Nie, my stając wobec cierpienia, często się zastanawiamy, a dlaczego, a co tam, nie? Ja dzisiaj miałem rano dylemat, bo mi się pęcherz zrobił, nie? I tak sobie myślałem od pół do szóstej rano, przebijać, nie przebijać, przebijać, nie przebijać, nie?
Aż w końcu.